Rosół z bażanta. Pycha. W dodatku nie skóry dręczonej z hodowli przemysłowej i nafaszerowanej paszą z antybiotykami, która ma przyspieszyć jej wzrost, tylko z dzikiego, żyjącego wolno ptaka, którego zdobycie wymaga wysiłku i umiejętności współpracy z psem. Zapraszam do oglądania filmu z polowania na bażanty. Początek lutego. Nie można już polować z psem na dziki, dlatego Awa odpoczywa i czas najwyższy znowu zaangażować Korę. Mimo że pogoda nie zachęca do wyjścia z domu, ja nie mogę usiedzieć na miejscu i jadę na polowanie na bażanty. Z samochodu widać, że jest tyle wody, że już nie wsiąka w ziemię. Będzie ciężko, ale jestem uparty. Dzisiaj poluję na łąkach zarośniętymi gęstymi zakrzaczeniami. Dawno tu nie zaglądałem i szczerze mówiąc, nawet nie wiem, czego mogę się spodziewać. Idziemy. Już po chwili Kora wypłoszyła pierwszego koguta. No cóż, wybrał lepszą dla siebie trasę ucieczki. Polowanie z płochaczem wymaga większego skupienia. Pies nie robi stójki, tylko od razu wypłasza zwierzynę na strzał. Chociaż Kora ma bardzo fajną cechę pomagającą w polowaniu. Jak tylko wyczuje ciepły trop, to zaczyna głosić, znaczy szczekać. Dzięki temu często jestem już przygotowany. Fakt, że często szczeka, czując zapach już wypłoszonego bażanta. Dzisiaj nie mam szczęścia. Już drugi kogut, który zerwał się po drugiej stronie krzaków. Bez szans na oddanie strzału.
To wybrałem miejsce.
No to teraz mam do wyboru. Albo wracać tak jak przyszedłem, a to oznacza, że muszę nadłożyć sporo drogi, albo spróbować przejść przez tę wodę, ryzykując kąpiel. No cóż, ktoś kiedyś powiedział, że jest ryzyko, jest zabawa.
Kurde, jakie to śliskie.
Dzisiaj wyjście na pusto, ale za to sezon na kleszcze uważam za otwarty.
Szukaj!
Tydzień później znów się wybrałem. Na szczęście tym razem nie pada, ale wody i tak jest tyle, że polowanie będzie raczej ciężkie. Ale jak mawiał klasyk, twardym trzeba być, a nie miętkim. Poluję na nieużytkach otoczonymi polami. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj.
Szukaj!
Jest!
Szukaj! Aport!
W takiej chwili trudno mi powiedzieć, co daje mi większą satysfakcję. Czy sama zdobycz, czy współpraca z ułożonym przeze mnie psem.
Dobry piesek, chodź. Chodź, dobry piesek. Tak, dobry pies. Siad, siad. Dobry piesek, tak, dobry piesek.
Kocham to. Chociaż nie wiem, czy Kora nie kocha tego bardziej. Psina ma niesamowitą pasję i widać, jak jest szczęśliwa. Idziemy dalej. Odbija na niewielki nieużytek, który często potrafi zaskoczyć swoją obfitością.
Ile tych kur było, Kora? 10?
Było 13. Dobry prognostyk przed kolejnym sezonem.
Kurde.
No, nie pomogą lufy Kruppa, kiedy strzelec ino... <clears throat> No wiecie co. Ewidentnie spóźniony strzał. Bażant nawet nie draśnięty poleciał sobie dalej. Może to i dobrze. Kury na wiosnę też będą potrzebować jakiegoś faceta. Na dzisiaj koniec. Ostatnie wyjście w sezonie. Dzisiaj poluję w zupełnie innym obwodzie. Teren może nie tyle ciężki, co w wielu miejscach niedostępny. Duże trzcinowiska z zarośniętymi szerokimi rowami. A że wody jest wyjątkowo dużo, to nie ma możliwości polować w najbardziej obiecujących miejscach. Ale nic, idziemy.
Do mnie, Kora. Noga. Noga, chodź. Szukaj.
Kora jest nauczona, że na długi gwizd waruje. Często każę jej w ten sposób poczekać na mnie. Byłoby bez sensu, gdyby wypłaszała koguty 100 metrów ode mnie. Nie miałbym wtedy możliwości oddania strzałów.
Szukaj.
Dwoma krótkimi gwizdami przywołuję ją do siebie.
Szukaj aport. Kurde.
Znów bez psa bym niczego nie zrobił.
Aport, naprzód, szukaj.
Bażant spadł po drugiej stronie zarośniętego, szerokiego rowu. Na szczęście Kora, jak przystało na wachtla, uwielbia wodę i po chwili aportuje bażanta.
Dobry piesek, tak. Dobry piesek. Siad, siad, siad.
Powoli kończymy. Wracam do samochodu i myśląc, że nic się już nie wydarzy, wyłączam kamerkę. I to był błąd. Duży błąd. Kora odbiła w bok i nagle przeraźliwie zapiszczała. Okazało się, że znalazła śpiącego w trawie jenota, który zdążył ją nawet ugryźć w pysk. Na szczęście nie zdążył uciec. I tak ostatnią moją zdobyczą w sezonie był jenot, czyli inwazyjny gatunek obcy. Znaczy się, że zrobiliśmy dla przyrody dobry uczynek, który dla Kory skończył się kilkoma wizytami u weterynarza i podaniem antybiotyku.
Zostaw. Zostaw! Zostaw!
Następne bażanty jesienią. Może wytrzymam.